O, może kawy? Nie, nie, dziękuję. Możemy pić jedno. A ciasteczko? Jedno nam wystarczy. Masz rację, masz rację, mieliśmy się odchudzać. Tego tematu mieliśmy nie poruszać. Chciałem zagadnąć o tę, tę wiesz, tę, tę... Masz na myśli tę blondynkę w płaszczyku w krateczkę. O, właśnie. Trudno z nią rozmawiać. E, o tak. E, nawet nie rozmawiać, ale spotkać się trudno. Mm, o. Mleczko poproszę. Proszę bardzo. O, dziękuję bardzo. Jakoś tak, jakoś tak napiera na człowieka. Ty krok do tyłu, ona półtora kroku do przodu. To też, ale w ogóle trudno przy niej nawet oddychać trudno przy niej. Ona, ona jakby wszystko chciała wiedzieć. Mm. I patrzy tak jakby, nie, jakby ją podglądała. No. A pamiętasz, przed wielu, sprzed wielu lat dostaliśmy od takiej firmy sukienki dla dziewczyn. Takie całkiem przyzwoite szmatki. Dziewczyny cieszyły się jak zwariowany. Pamiętasz, jakie przymierzały? <laughs> Pamiętam, pamiętam. Mm. Ile to było kwiku, <laughs> zachwytu. O, pamiętasz, jak jedna z tych dziewczyn weszła w taki, no, creep, taka sukienka. Mówi do niej kumpelka: ty, ty, stań dalej, stań dalej, bo cię nie widzę, bo cię nie widzę. Pamiętasz to? Tak, tak. Było coś takiego. A wiesz, żeby kogoś zobaczyć, to, to potrzebny jest pewien dystans, no. Żeby się kimś zachwycić, musisz go zobaczyć tak w całości. Yy, to jest problem. To jest problem z tą naszą blondynką, wiesz? Coś w tym jest. My ją odpychamy od siebie. O tak, tak, tak. Bo wiesz, bo musimy zbudować yy, dystans, nie tylko ten swój dystans, tą swoją przestrzeń intymności, ale jeszcze za nią zbudować dystans, którego, którego ona nie buduje. Tak, ale, ale bez tego dystansu nie możemy się zobaczyć, nie możemy się spotkać. Przestrzeń. Jeśli tej przestrzeni brakuje, to czujemy się jak zaatakowani. I, i boimy się, że nie będzie wiadomo, gdzie kończy się ja, a gdzie zaczyna się ta, ta druga osoba.
A co więcej, musimy jednak pamiętać, że ja to ja, a ten drugi to on. Nigdy ja nie będę nim, a on nie będzie mną. A dlaczego niektórzy oczekują od nas, że będziemy jak on, jak, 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 jak jego drugie ja? No, że będziemy mieli te same gusta, te same poglądy, tak samo będziemy widzieli świat. Czasami, czasami żony oczekują tego od mężów. No. To jest jakby szukanie siebie w drugim człowieku. Hmm. Może ci ludzie nie mają czasu dla siebie, nie spotykają się sami ze sobą i spotykając się z innymi ludźmi, z innym człowiekiem, chcą w nim spotkać siebie samego. Tak, tak myślą. Yy. Wiesz, ale to super, że my możemy znaleźć czas dla siebie. Możemy wypić razem kawę, zjeść ciastko, pobyć ze sobą, pogadać. Lubię te nasze wewnętrzne dialogi, powiem ci, lubię. Też, też, też bardzo lubię. Bardzo ci jestem za nie wdzięczny. Bardzo. Dziękuję.